Witam wszystkich. Tak jak obiecywałem, pojawiam się. Ten tajemniczy głos, który mówił do kamery, tak, teraz pojawia się. Słuchajcie, dajcie informację, czy zaczynamy nowy język FBD, czy nadal będziemy się zajmować językiem drobinkowym. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, żeby konkretnie już pokazywać język FBD, to będę musiał znowu kupić odpowiedni sterownik, no, który też pewnie przyjdzie do mnie, tak? Ale to nie nastąpi w ciągu 3, 4 dni, 5, tylko na niego trzeba będzie też trochę poczekać, więc to wszystko nam się trochę rozciąga, słuchajcie. Dlatego ja mam taki pomysł, że zaczynamy język FBD, tak? Ten drugi język graficzny. I jak już wytłumaczę, na czym rzecz polega z językiem FBD, to jak tylko przyjdzie odpowiedni sterownik i odpowiednie płyty imitujące czujniki różnego typu, tak, czyli ta karta, gdzie są te przełączniki, jak pamiętacie z logo, ta część, gdzie jest oznaczona literą dużą I, to jest właśnie wejścia czujników, no i kartę też będę musiał kupić, kartę wyjścia, tak, czyli te Q, Q to jest wyjście, kartę z wyjściami też będę musiał kupić, więc to nam się trochę rozciąga. Ale słuchajcie, zaczynamy FBD. Od pewnego czasu będę zaczynał FBD, więc trzymajcie się i miłego, spokojnego dnia i wieczoru.